Drodzy mieszkańcy, drodzy widzowie, co mnie oglądacie, chciałbym złożyć wszystkim noworoczne życzenia. Zdrowia, szczęścia i czego sobie życzycie. Przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie najważniejsze. Będzie zdrowie, każdy sobie radę da. No i jeszcze taka ciekawostka. Prezydent Trójmiasta szykuje się na otwarcie imprezy sylwestrowej. A ja jako sołtys szykuję się na odśnieżenie drogi do kościoła. No ktoś musi to zrobić. Nie zawsze służby, trzeba wspierać służby takie, co no nie mogą sobie poradzić z takimi warunkami, nie? Pozdrawiam wszystkich.